Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj w kolejnym odcinku Dentysta przy tablicy chciałbym poruszyć temat gumy do żucia, tego mitu, czy guma do żucia może zastąpić szczotkowanie. Na samym początku już mogę powiedzieć nie. Natomiast chciałbym Wam opowiedzieć o samej gumie do żucia. Sama guma do żucia, już historia, to co wyczytałem, rozpoczęła się w starożytności, gdzie rdzenni mieszkańcy Ameryki, Grecji i Rzymu używali kory drzewa gumowego. W pierwszej formie guma do żucia została wydana przez amerykańskiego pana i nazywała się, muszę to sobie przeczytać, czysta guma świerkowa ze stanu Maine. Muszę się podeprzeć troszeczkę notatkami swoimi. Sama guma do żucia później została już opatentowana też przez amerykańskiego pana i jest już w tej formie. Natomiast dla zębów ona jest bardzo wspomagająca, ponieważ używanie gumy do żucia zaraz po posiłku powoduje zwiększenie sześciokrotnie wydzielania śliny, przez co te resztki pokarmowe, które nam się tam wtłaczają w przestrzenie międzyzębowe, po pierwsze są wyciągane mechanicznie, no bo guma ciągnie, oraz są wypłukiwane. Wypłukiwane przez ślinę. Sama ślina, jeżeli jest wzrost sześciokrotny wydzielanie tej śliny, powoduje zmniejszenie ilości, zmniejszenie pH. Jest więcej ilości fosforanów, które są zawarte w ślinie, przez co następuje remineralizacja szkliwa. Do tego składniki gumy do żucia, jak ksylitol. Ksylitol, proszę Państwa, działa bakteriobójczo, zmniejsza ilość bakterii kariogennych. Sorbitol sam w sobie jako słodzik powoduje zwiększenie perystaltyki jelit, czego nie można też, dlatego gum z sorbitolem nie można dużo używać, bo można narobić sobie, że tak powiem, gastrycznych problemów. Co jeszcze? Udowodniono, no, działa relaksująco, prawda? I co jest bardzo ciekawe, w czasie II wojny światowej amerykańscy żołnierze, nie Amerykanie, przepraszam, dostawali bardzo duże ilości gum do żucia. No, trzeba było się zrelaksować. Do tego jeszcze dużo tytoniu, ale to już pomijam ten fakt. Co jeszcze? Guma do żucia wpływa dobrze na samopoczucie, relaksuje, prawda?
Ale negatywnie wpływa, proszę Państwa, na staw skroniowo-żuchwowy i mięśnie. Nie można, proszę Państwa, bardzo dużo używać gum do żucia. Mówi się, że maksymalnie do 15 minut dwa razy dziennie, maksymalnie 3 razy dziennie, ale to już jest naprawdę maksymalna ilość czasu żucia tej gumy, ponieważ następuje bardzo duży przerost mięśni żwaczy oraz destrukcyjnie wpływa na staw skroniowo-żuchwowy. Do tego, jeżeli, proszę Państwa, mamy jakieś powikłania wad zgryzu, no to następują bóle głowy, bóle okolic ucha. I tutaj, proszę Państwa, no bardzo, że tak powiem, z tą używką trzeba delikatnie do niej podejść. Mam nadzieję, że trochę powiedziałem o tej gumie do żucia. Możemy używać jej jako wspomagacza do higieny, natomiast nie wolno zastępować jej, zastępować szczotkowania używaniem gumy do żucia. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, cześć, pa.
More interesting updates here. Subscribe.